Dzień dobry Państwu w tym dniu szczególnym. Dzisiaj, jak w żadnym innym dniu, jesteśmy na grobach naszych zmarłych. Myślimy o tych, wspominamy tych, z którymi przeżyliśmy ogrom swojego życia, wiele radości, ciepłych chwil, ale także i trudnych. Natomiast ja staram się co roku przybyć w jedno szczególne miejsce, jedno z dwóch szczególnych miejsc tutaj na Piasecznicy, które zapewne jest mocno zapomniane przez tutejszych, aczkolwiek wielu moich znajomych i chodziarzy, i biegusiów tutaj także zagląda, choć dzisiaj idę w miejsce, które mało osób trafiło. Zatem żółty szlak, kiedyś czarny, jedyny puławski wąwóz, jak to mówię, czarny wąwóz, teraz żółty wąwóz. Oczywiście żółty na wchodzie naszemu niestrudzonemu świętej pamięci Bałabuchowi, który chyba w stopniu niesamowicie genialnym piechur, historyk, przyrodnik, człowiek orkiestra. Idziemy do kontynuacji tego wąwozu i jest drugi wąwóz, który właśnie kryje w sobie miejsce, do którego idziemy. Symboliczne miejsce, mogiłę, do której idziemy. Dwóch wydarzeń, które miały miejsce w 1942 i 1943 roku. To, że to miejsce jest bardzo mało uczęszczane, niech świadczy fakt, ile tutaj mamy krzaków, ile tutaj mamy nawłoci. Przez to wszystko trzeba będzie się przebić. Co prawda, jak przyjdzie czas, kiedy to już wszystko podgnije, no to wtedy będzie dużo łatwiej. Natomiast musimy zbliżyć się do ściany tych brzózek. Ta nawłoć, mimo tego, że już gnije, jest cały czas wyższa ode mnie. No ale już powiedzmy, że zbliżamy się do tego szczególnego miejsca. No, na tą chwilę mamy taki widok. Tam jest łączka, na której często młodzież pali ogniska. Ja już cały mokry od tej nawłoci, ale idziemy.
Tutaj jest stromizna pewna, brzeziny, które są tutaj, to są oczywiście bardzo młode samosiejki, nasadzenia, a my idziemy w lewą trochę stronę. Tutaj przy tej skarpie, ta skarpa ciągnie się stamtąd, jest także i druga. Przepraszam za moje sapanie, ale no cóż, te nawłocie dały mi trochę do wiwatu, no ale także i to, że jestem na treningu. I tak, mamy taką sytuację. Tutaj mamy drzewa, które są w sposób bardzo znaczący powalone, tworząc furtkę, przejście, wejście, można by powiedzieć, do tego miejsca. Natomiast to, co jest i to, co muszę pokazać, to jest ta olbrzymia topola, która niczym strażnik pilnuje wejścia do tego wąwozu. Nie wiem, jak ten wąwóz się zwie, nie mam pojęcia. Natomiast jesteśmy właśnie u jego wejścia. U jego wejścia, które raczej ścieżki wydeptane są przez zwierzęta. I już jesteśmy w miejscu właściwym. Już jesteśmy w wąwozie, w którym mieszkała rodzina Kowalików, która została bestialsko pomordowana, zamordowana przez Niemców w czasie okupacji. Jest symboliczna, tam gdzie kamień, tam był dom. Jest i symboliczna płyta, która to wydarzenie upamiętnia. Jak widać, droga wychodzona, znicz był zapalony. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. W żadnych przewodnikach, w żadnych innych, mniej historycznych, tylko przyrodniczych rzeczy nie zobaczymy tego miejsca. Miejsca wybitnie szczególnego, miejsca trudnego roku 43, gdzie to młodzi ludzie z Kowieszyna zostali zamordowani, jak i rodzina Kowalików. Tu znajdowała się ich mała ziemianka i domek. A całe szczęście ktoś zdążył to w formie płyty i krzyża upamiętnić. Jakieś 200 metrów dalej w wąwozie u przedmurza wąwozu Liszcze mamy bardzo podobne, wymowne miejsce bez płyty.